Dobry mecz w naszym wykonaniu, trudny, bo przeciwnik głównie nastawił się na to, żeby wybijać piłkę. Kolejny raz bardzo defensywnie grając, ale znaleźliśmy na to szybko rozwiązanie w pierwszej połowie, a później już tylko kontynuowaliśmy to w drugiej. Mimo iż momentami musieliśmy się cofnąć i wybijać te piłki sprzed naszego pola karnego.
No, przed tym spotkaniem mieliśmy troszeczkę problemów kadrowych, w związku z tym ograniczyła się troszeczkę nasze możliwości przed tym spotkaniem. Jednakże mieliśmy swój plan, wiedzieliśmy też, jakie słabości posiada drużyna Błonianki Błonie. Chcieliśmy te słabości uderzyć. Chcieliśmy znaleźć te problemy, które możemy, właśnie Błonianki, które możemy wykorzystać. I tak naprawdę powiem szczerze, że realizowaliśmy te założenia z mojego punktu widzenia bardzo dobrze. Oczywiście nie uniknęliśmy błędów, które chociażby spowodowało zdobycie przez Błoniankę pierwszej bramki, bo chcieliśmy jak najdłużej wybronić to spotkanie na wynik remisowy, troszeczkę odważniej i agresywniej zaatakować, jeżeli ten wynik będzie dla nas korzystny. Założenia w drugiej połowie nawet przy wyniku 0-1 nie zmieniały się. Chcieliśmy jak najdłużej ten mimo wszystko wynik 0-1 utrzymać, tak żeby te 10 minut ostatnie spróbować zremisować, bo nie ukrywam, też znamy swoje miejsce w szeregu i wiemy, o co walczy Błonianka, wiemy, o co my walczymy, że ten remis dla nas byłby naprawdę bardzo cenny. I tak też się stało. No, do 88 minuty było 0-1, gdzie przy doliczonym czasie gry różnie mogło być, bo wiemy, jak mogłaby zareagować obrona Błonianki. Niestety, no, po raz kolejny takie zwykłe, banalne, indywidualne błędy w obronie zaważyły, że tracimy piłkę w sektorze środkowym, idzie piłka kontra, jesteśmy nieustawieni, jest rzut karny. Rzut karny właściwie to załatwił to spotkanie już na 2-0. Trzecia bramka była tylko konsekwencją tego, że rzeczywiście byliśmy odkryci już i ten mecz dla nas się skończy przy wyniku 0-2. Szkoda, bo uważam, że mimo wszystko do tej 88 minuty byliśmy może nierównorzędnym aż tak rywalem, jednakże na tyle umiejętnie broniliśmy się, w tej defensywie na tyle umiejętnie pracowaliśmy, że straciliśmy tylko jedną bramkę, a mieliśmy swoje szanse chociażby ze stałych fragmentów gry, czy z niektórych kontr, które wyprowadzaliśmy.